Dzień dobry widzowie, witam was w drugim odcinku Bloons TD Battles. Troszkę sobie pograłem, no troszkę, no może nie troszkę, 28 rund. No i teraz sobie pogram, dokończymy granie. Tutaj już, jak widzicie, farmę postawiłem sobie. Zrobimy to tak, może już ulepszymy jedno. Postawiłem, ulepszyłem te piratów. To jest Paragon, tutaj tych inżynierów, Paragon. W sensie jeszcze nie Paragon. Tutaj jeszcze nie Paragon. I tutaj będziemy jeszcze mieli do bumeranga, ale to trzeba blokować, do pilota, do ninja i do super małpki. Tylko to będzie trzeba dużo zbierać. Długo i dużo. Więc zaczynamy sobie znowu. No. I ten poziom, stopień mistrza to jest po prostu, że więcej zadaje i większy poziom, tak? Czyli musimy bardziej zdotować daną mapę. To sobie ulepszymy na maksa, to się zrobimy. No widzowie, no widzicie, o, 125 tysięcy przybyło. I teraz mam zamiar ulepszyć małpkę pirata, tylko że uzbieram milion i zdotuję go. Jakieś 500 tysięcy. Będzie bardzo dobrze. A tego maga to chcę jak najlepszego, bo ten mag jest najlepszy po prostu. Teraz paragon z tych wszystkich, które posiadam. No, bardzo fajny. Aha, dobra, to jest. Ten inżynier to on zbiera mi kasę za to, że postawia pułap. Stawia pułap. No, on też ma już dużo. Możliwe, że na dzisiejszym odcinku postawię ten paragon. Co się postawię, no. Uzbieram milion kasy i będę mieć paragon. Albo nie. To mam bardzo dobrą produkcję żyć. Sami widzicie, widzowie. I sami widzicie, że ekran jest tragiczny, jak ten paragon strzela. On jest całkiem tani, ale i tak dobry, nie? Paragony są najlepsze. Ta moc, jakbyście się chcieli spytać, to ona daje tylko, że daje ci 10 koła, ale musisz tak spłacić. Nie chce mi się zapożyczyć, tak normalnie. Sobie ulepszymy to coś. Kurde, jeszcze nie. No, dobra, niech rozwali to. No widzicie, widzowie, cały ekran tu faluje, dosłownie.
O kurde, chyba przegramy, widzowie. Trzymajcie kciuki, widzowie. Widzowie, trzymajcie kciuki. Żebym rozwalił tego fioletowego. Żeby to rozwaliło. Dobra, dobra, widzowie, przetrwaliśmy tą falę okropną. Na szczęście. Bardzo się zdenerwowałem. Bo ja zazwyczaj tak nie mam. Tak jest. Źle. Aż. No daj, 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 daj. Rozwalaj, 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 rozwalaj. Bardzo dobrze. Dobra, to sobie już połknie ten statek. Bierzemy nowy. No właśnie, paragonów nie można boostować. Paragon nie ma, nie pokazuje mu się taki boost. Paragon to jest po prostu paragon. No, rozwalcie tego fioletowego. Fioletowe są najgorsze po prostu. Trzeba przetrwać je. Ten mi inżynier bardzo ładnie 6000 mi zarobił już. 69 tysięcy. Zaraz dostanę 125 tysięcy. Widzowie, po prostu nie chciałem, trochę pograłem sobie, bo nie chciałem, żeby to was zanudziło, bo to trochę nudne takie czekanie i tak dalej. Więc to też no, taki ma wpływ. Dobra. 106, zaraz niedługo już. No. Bardzo dobrze nam idzie. O, kolejny poziom. No w sumie nie chce mi się tego dotować, bo zostało mi 15 minut, bo sobie ustawiam po prostu taki timer. Bo nie chce mi się za bardzo... No wiecie, widzowie, nie chce mi się długo grać, a tak się wciągam w tą grę. Dosyć mocno. Więc dotujemy tyle, ile wiesz, jak zostaną 2 minuty, to będzie znowu kolejne przypomnienie.
Kurde, ale ekran się robi. Tragedia. O kurde, dobra. Bo szły te kamuflażowe, super szybkie. Nie wiem, co to jest w ogóle za jakiś magic, ale to jakiś magic jest. Dobra. Że ma tych najtańszych paragonów do tych najdroższych. No po prostu było, nie? A no właśnie, i ten inżynier, on podkręca już na stałe nawet. Więc w sumie mogę... O, możemy ten paragon blokować, ale nie zrobimy tego w dzisiejszym odcinku. No podkręcimy sobie tego tutaj czarodzieja, żeby nam czarodziejował bardziej. Dawaj, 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 wciągamy. No, zostawcie łapkę w górę, widzowie, i subskrypcję, żebyśmy zniszczyli szybko tego balona, bo żeby ekran przestał tak być taki kolorowy. Dobra, rozwaliśmy. Bardzo dziękuję wam, widzowie, za zostawienie lajka tym odcinkiem. W tym momencie, kiedy oglądacie 7 minutę i 40 sekundę. Bardzo mi się przydał ten like. O kurde. Rozwalimy to, widzowie, nie? Rozwalimy to coś. To jest bardzo słabe, nie? Tak. S. Dobra, bierzemy to. Tak. Podkręcamy tego typa. Tak, żeby jeszcze. To jest mak. Już tu, widzowie, nie widzicie, ale to jest ten mak chyba. A właśnie, a propos. To ja wezmę sobie alchemika, postawię. Dla jeszcze o wiele lepszej obrony. I on robi... On po prostu znika. Znika te wszystkie balony, tak? Sorry. Nie, postawię. O tak, tu go postawię. Tak. Nie. Złe. Nie, nie pod górę. Hop, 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 hop. Hop. Hop, hop. No widzowie, jest po prostu świetnie. Trochę ekranu zajmuje.
Ale jest dobrze. Ten alchemik już ma milion. Widzicie, widzowie? Wystawiłem go w jakieś 20 sekund temu. No, dawaj, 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 dawaj. Dobra, alchemik już ma podkręcenie. Masz na 3, alchemik zaraz będzie mieć też na 3. Daj, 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 zniszcz, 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 zniszcz. Dawaj, on ma już 19 mapka z rzutkami. Ale najwięcej to zawsze będzie miała ta. Albo ta czarodziej, paragon czarodziej. Albo alchemik, bo alchemik to jest dopiero goat. Dobra, 24 koła. Mało zarabia. Małpka, przyznam. No, atakuj to, atakuj, atakuj, atakuj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 alchemik, dawaj, alchemik. Alchemik, dawaj, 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 dawaj. No nie, ej, słabo, słabo idzie, słabo idzie, widzowie. Rozwalcie to, rozwalcie. Dobrze, smoki. Dwa smoki są sigmy największe. Dobra, widzowie, mamy milion hajsu. I ulepszamy. Dajemy 589 928 hajsu razem 1 057 428 monet. I uwaga, który poziom? 48, bardzo dobrze. I ta moc, on już sam przyciąga bez tej mocy wszystkie bossy, a ta moc daje, że przyciąga nawet tego fioletowego, tego dużego. Co? Widzicie, widzowie? Przyciągnął sobie tak, o. Tak będzie teraz, ciąg. I to jest 11-minutowy, no dobra, no to może jak się pojawi to powiadomienie 2 minuty, to może, no, to jeszcze chwilę poczekam. 74 koła już zarobię. No, widzowie. Świetność. Dobra. Podkręcenie 5. A, i wystawimy sobie łódź podwodną. Chyba że... O, tu się da. Tak, jest taki lag. Widzowie. Zanurzenie. Jest bardzo dobre, bo to daje, że po prostu szybciej daje ten. No to wszystko tutaj, to, no. Umiejętności, o, umiejętności.
Wciąganko. To jest bardzo dobre na warchach. Dobra, widzowie, postawimy sobie jeszcze 3 małpki piloty. Wszystko oczywiście pod dół. Środkowa ścieżka. I tak. To jest widmo, widzowie. Bardzo fajne. I wciągnij to. Albo i tego, to. To jest pod górę i to jest pod środek. Nie starczyło mi. Kurde. I carska bomba. I to jest wielka zagłada, tylko że my nie możemy, bo mamy tylko 381 tysięcy punktów doświadczenia. No, damy sobie radę. A i jeszcze wystawimy bohatera. No, jest fajny, bo on się sam ulepsza. Ale my go już troszkę... W sensie niszczyciela. Żeby tutaj wszystkie małpki widziały. I on daje takiego boosta. Sam jest bardzo dobry. To się nazywa Etienne, jakby co. I on daje taki rój dronów i takiego drona dużego. Się tu zaraz pojawi. Chyba nic nie obiecuję. Nie, nie widać go już. No, chyba że... Kurde. Mikrofon mi się troszkę przebił. No chyba że wy go, widzowie, widzicie, no to dobrze. Bardzo dobrze. Gratuluję. Bo to, co tu u mnie się dzieje, to jest jakieś szaleństwo totalne. No, zostań. Dobra, może jakoś, o, więcej, ale teraz pod banki idziemy, widzowie. Bo tutaj tylko życia chciałem. Niech się kaska produkuje. O, widzowie, już ma alchemik 10 stałego podkręcenia. Mam nadzieję, że stałego, nie? Stałego. Przeczytamy sobie opis. No. Podkręcone, ale małe, ale trwałe jeszcze to stałe. W sensie małe, tylko że to jest trwałe, nie? Już 11 będzie. Chyba.
Kurde, kursora nie widzę, dobra. Jakby co, kursor jest lewy górny, tutaj u mnie. Tu. Teraz schodzimy w dół i schodzimy w prawo. Dobra, jesteśmy na tym pasku mocy. Ale co tu się dzieje, to już naprawdę. A nie, bo 10 jest maksymalna, dobra. Dobra, to jednak już nie będę podkręcać tego alchemika. Bo podkręcam sobie kogoś innego, ale zobaczcie. Alchemik w bardzo krótkim czasie zyskał... On sobie wbija po prostu 200 tysięcy, tak na hita, nie? On zaraz przegoni tą małpkę z rzutkami, Paragon. Podkręcimy sobie tutaj tego, tutaj. Nekromancera. No, kurde, jak Nekromancer albo Nekromanta, bo już bardzo wchodzi we mnie w angielski. O, widzicie, widzowie, co tu się dzieje? No ja nie wiem sam. Chociaż teoretycznie to troszkę wiem. Wciągamy to. A Paragon nie. Paragonu nie da się w ogóle podkręcać, nic się nie da z Paragonem robić. Dostał? Dostał? Nawet nie dostał tego boosta, bo to jest już Paragon. Co? Paragon jest nietykalny. Szkoda. Dobra. Znowu mi się kursor zgubił na chwilę, ale już się nie zgubił. 7. Dobra, widzowie. Może jak będzie 20 minut, to skończymy ten odcinek. Dobra, 8. Bo już w sumie nie jest to wam potrzebne. To jak gram po prostu i wy to oglądacie, jak ja tutaj wszystko robię, jestem pro gamer w to. Wygrywam. O, dobra, zostały 2 minuty, widzowie. To my takim akcentem kończymy drugi odcinek wersji Bloons TD Battles 6.